Trzeba było zrobić wszystko, żeby zachować jak najwięcej z tego starego tramwaju. To było największe wyzwanie. Oczywiście można było zrobić kopię tramwaju, to jest najprostsze zadanie, wszystko zrobić od nowa według starego wzoru, ale to nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby maksymalnie wykorzystać starą strukturę, która jeszcze została. I właściwie ten tramwaj składa się z trzech rodzajów części. Części oryginalnych, które zostały tylko oczyszczone, odnowione i w pełni użyte. Części starych, które zostały naprawione, uzupełnione, no mówiąc tak oględnie, połatane, żeby można je było wykorzystać jeszcze. No i części nowe, które zostały dorobione na wzór starych, bo te oryginalne już były w takim stanie, że nie można ich było wykorzystać. Także to jest taka składanka z tych trzech rodzajów części.
No jest odrestaurowany no po prostu niesamowicie. Naprawdę to jest dużo serca włożone, dużo pracy. Ja go pamiętam jak już takiego dziadka podstarzałego, który ściany się już przewracały, dach się zapadał, koła już były zardzewiałe i teraz nawiązując tamten widok do tego obecnego, gdzie no on błyszczy, po prostu błyszczy, lakier i w środku po prostu ta drewno, lakier, no to po prostu jest coś niesamowitego.